Dzień dobry Państwu. Kilka osób pisze do mnie: Pani Różo, Pani ma ładna buzia, wiek nie wygląda. Ja zawdzięczam nasz produkt aloes pokrzywa, pokrzywa. Pokrzywa, sama nazwa to jest chwast, prawda? A sód chwast ma mega bogate właściwości, witaminy. Moja droga, dlatego ja piję i plus również kosmetyki dopasowane, kremy, tak i zgodą z moją skórą dopasowane, ale również zawdzięczam pić pokrzywa w tym żel. Dzisiaj przyjemnością opowiem, uzyskać wiedzę, ciekawość więcej, co takiego ma wyjątkowego pokrzywa. Również przygotowałam. Także chwast, pokrzywa również w środku, również oraz dla zdrowia oraz dla urody. No to już opowiem. Pokrzywa w tym, pokrzywa w tym, jakie bogate. Magnez, żelazo, fosfor, wapń, siarka, potas, jod, krzem, sód i witaminy A, C, B2, K oraz karotenoidy. Widzicie, ta sama pokrzywa, a duża wartość. Pokrzywa, co robi pokrzywa? Pokrzywa oczyszcza. Oczyszcza ze żłoki, ma toksyny i pokrzywa oczyszcza również kwas moczowy. Również oczyszcza, również ma w tym krwawienie. Dziąsło krwawienie, również hamuje krwawienie. Poprawia dzięki pokrzywowi, poprawia praca wątrobowa, wątroba wspiera również dla wzmacniania żołądek. Żołądek ważny, bo często a pokrzywa się wspiera, wzmacnia oraz również zmniejszenia twoje potliwość, Potliwość również zmniejszenia. Ciekawa sprawa, wskazuje również działanie przeciwbiegunkowe. Ma biegunka, pokrzywa wspomoże. Również przeciw różne infekcje, jakieś masz infekcje, pokrzywa wspiera przeciw krwotocze oraz poprawia przemiana materii, metabolizm, przemiana materii. Również dzięki pokrzywa wspiera zwiększenie krwinki czerwonych, również hemoglobina, również to ma problemy, hemoglobin również pokrzywa. Również różne pokrzywa, różne rodzaje krwawienia, hemofilia, anemia, krzywica, zapalenie skóry, różne swoje dolegliwości, menopauza. Różne problemy, różne pokrzywa aloes wspiera. Również ktoś ma zapalenie pęcherzyk, zapalenie to aloes pokrzywa zadziała oraz nerki, kamica również pokrzywa, żółtaczka, wrzód żołądek masz ciężko, aloes pokrzywo również wspiera. I tak samo jeżeli ma w tym wzdęcie coś ciężkiego, wzdęcie również aloes ci wspierze. A i tak samo zewnętrzne, wewnętrzne wspiera, a wewnętrzne również, to masz łupież albo włosy, również można skorzystać. To już potrzeba indywidualne, tak samo dawkowanie. A więc, moja drogie kobiety, to świetne działanie ma bogate pokrzywa tylko od środka, na początku, później już systematycznie samo włosy mocne, paznokcie mocne, bo w tym pamiętać, myślałam na początku, witamina pokrzywa, powtarzam, magnez, żelazo, fosfor, wapń, siarka, potas, jod, krzem, sód i witaminy A, C, B, K. Dlatego sam potrzebuję odżywcze komórki.